Hej, wyszedł nowy patch do Age of Empires dwa i zawiera on wiele zmian w balansie i w tym filmiku pokrótce omówię te zmiany. Pierwszą zmianą jest nowa technologia Gambesons. Dotyczy ona linii milicji i dodaje jej plus jeden Pierce Armor. Dostępna w wieku zamkowym po wcześniejszym opracowaniu Supplies, kosztuje sto jedzenia i sto złota. Koszt orłów zwiększony o pięć jedzenia z dwudziestu do dwudziestu pięciu. Czas opracowywania technologii Long Swordsman, Two-Handed Swordsman i Champion zmniejszony o kolejno pięć, piętnaście i piętnaście sekund. Czas ulepszenia pik również zmniejszony o dziesięć sekund. Samo ulepszenie pik zmniejszony koszt o pięćdziesiąt pięć jedzenia. Supplies czas zmniejszony na zresearchowanie o piętnaście sekund. Kolizja statków rybackich i handlowych zmniejszona. Dodatkowy Pierce Armor dla elitarnego Steppe Lancera z jeden do dwóch. Zmniejszony koszt Heavy Scorpiona z tysiąca jedzenia i tysiąc sto drewna do osiemset jedzenia i dziewięćset drewna. Czas opracowywania Murder Horse zmniejszony z sześćdziesięciu sekund do trzydziestu pięciu. Research Sapper teraz kosztuje zamiast czterysta jedzenia i dwieście złota, czterysta jedzenia i dwieście drewna. I sam Sappers dodaje teraz trzy obrażenia przeciwko ramom dla wieśniaków. Zmniejszony czas treningu łucznika na słoniu o dwie sekundy. Ulepszenie do elitarnego łucznika na słoniu zmniejsza swój koszt o sto jedzenia i trzysta złota. Ulepszenie do Siege Elephanta kosztuje teraz o dwieście jedzenia więcej. Recurve Bow i Tower Shield to są technologie Magyara i Litwina. One teraz wpływają na genitury. Oraz bizantyjska zniżka na skirmisherów też obejmuje genitury. Oczywiście, żeby to można było zastosować, to trzeba mieć w drużynie Berbera. Zmiany również dla Cannon Galeona. Myślę, że najistotniejsze to jest to, że dostaje teraz opcję Attack Ground. Aztekowie. Jaguar Warrior teraz dostaje dodatkowy Pierce Armor, zwiększa się on z jednego do dwóch. Otrzymują nową technologię dla piechoty i dodatkowe pięćdziesiąt złota na starcie dopiero się dostaje po ukończeniu pierwszego centrum miasta, czyli to dotyczy w zasadzie tylko startów na Nomadzie. Bengalis, nowy bonus. Kawaleria walcząca wręcz plus dwa obrażenia przeciwko skirmisherom. Mahayana teraz dotyczy również monków. Mahayana to jest ta technologia, która sprawia, że wieśniacy zajmują dziesięć procent populacji mniej, czyli to teraz też dotyczy monków. Otrzymują supplies oraz nową technologię dla piechoty. Berber. Wieśniacy będą się poruszać teraz tylko o pięć procent szybciej w pierwszej erze i dopiero od drugiej będzie to dziesięć procent. Bohemians. Hussite Reforms będzie teraz kosztować pięćset jedzenia i czterysta pięćdziesiąt złota zamiast osiemset jedzenia i czterysta pięćdziesiąt złota. Hussite Reform to jest to badanie, które powoduje, że technologie w klasztorze oraz mąki kosztują jedzenie zamiast złota.
Britons, y, bonus teamowy, który powodował, że strzelnice pracują dwadzieścia procent szybciej, jest zmniejszony. Teraz będzie to wynosiło tylko dziesięć procent i naprawiono błąd, w którym centrum miasta nie uwzględniało zniżki podczas naprawiania. Bulgarians dostają nową technologię na piechotę oraz zniżka na kamień nie dotyczy startowego Town Center, czyli to jest też zmiana na Nomad. Burgundia. Flemish Militia, koszt zredukowany z sześćdziesięciu jedzenia dwudziestu pięciu złota do pięćdziesięciu jedzenia i piętnastu złota. Można je teraz produkować w barakach po rewolucji zamiast w centrach miast. Sama jednostka dostała nerfa, minus piętnaście H P, minus jeden atak i minus jeden pierce armor. Koszt rewolucji zmieniony z tysiąca dwustu jedzenia i sześciuset pięćdziesięciu złota na dwieście jedzenia plus dziesięć za każdego wieśniaka zmienionego w milicję i sto pięćdziesiąt złota plus pięć złota za każdego wieśniaka zmienionego w milicję. Burmese. Zmiana kosztu elitarnego Arambaja: zamiast tysiąca stu jedzenia i sześciuset siedemdziesięciu pięciu złota, tysiąc jedzenia i siedemset pięćdziesiąt złota oraz otrzymują nową technologię dla piechoty. Bizancjum. Greek Fire teraz dodaje splash damage dla Bombard Towerów oraz otrzymują nową technologię dla piechoty. Celts. Stronghold to jest technologia z wieku zamkowego. Teraz zwiększa prędkość ataku z dwudziestu pięciu procent do trzydziestu trzech procent dla wież i zamków oraz jednostki, które są w pobliżu zamku, będą leczyć trzydzieści H P na minutę. Woad Raider został wzmocniony, plus pięć H P dla wersji podstawowej oraz dla wersji elitarnej i jeszcze dodatkowo plus jeden atak. I też technologia dla piechoty dodatkowa. Chinese bez zmian. Dravidians. Siege teraz kosztuje minus trzydzieści trzy procent drewna. Medical Corps zmniejszono koszt z trzystu pięćdziesięciu jedzenia dwustu pięćdziesięciu złota na trzysta jedzenia i dwieście złota oraz zwiększono jego efekty, czyli teraz słonie będą się leczyć zamiast dwadzieścia H P na minutę to trzydzieści H P na minutę oraz Dravidians otrzymują nową technologię. Ethiopians. Bonus teamowy został zmieniony: zamiast plus trzy line of sight dla wież i outpostów, teraz tylko outposty plus trzy line of sight, ale za to nie kosztują kamienia. Royal Hearse zmienia swój efekt, teraz zamiast szybszego trenowania szoteli, będą szotele oraz kamele dostawały minus trzy obrażeń od jednostek ujeżdżających jakieś zwierzątka. Dodatkowo elitarny Shotel Warriors ma swój czas treningu zmniejszony z ośmiu do czterech sekund.
Franks dostają nową technologię na piechotę. Goci nowy bonus, czyli Hunt teraz trwa dwadzieścia procent dłużej. Hunt to są te dzikie zwierzątka typu dzik i właśnie jeleń. Gujara, Kshatriyas koszt zwiększony z dwustu jedzenia i czterystu złota do pięciuset jedzenia i czterystu pięćdziesięciu złota. Oraz elitarny Shrivamsha Rider zwiększono koszt o dziesięć złota z dwudziestu do trzydziestu. Oraz zmniejszono prędkość ataku. Wcześniej był ten interwał ataku jeden siedemdziesiąt pięć, teraz jest dwa i jeden dziewięć dla wersji elitarnej. Hans, koszt ateizmu zmniejszony z pięciuset jedzenia pięćset złota do pięćset jedzenia i trzysta złota. Inkowie, Andean Sling teraz dodaje plus jeden ataku dla slingersów. To jest ta technologia, która sprawia, że slingersi i skirmisherzy nie mają minimalnego zasięgu. Naprawiono błąd, w którym slingersi dostawali prędkość ataku od Tumbringa. Nowy bonus. Jednostki militarne kosztują minus piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć i trzydzieści procent mniej jedzenia, kolejno w Darku, Feudalu, Castle i Imperialu. Stracili niestety dostęp do Supplies, a Kamajuk swój koszt zwiększył o pięć jedzenia. Slingers za to zwiększył swój koszt o dziesięć jedzenia i zmieniono bonus. Teraz zamiast startować z Freelamą jako bonus dla samej cywilizacji, zostało to zmienione na team bonus, więc każdy w drużynie, kto ma Inka, będzie startować z darmową lamą. Oczywiście to oznacza, że Spearmeni i Skirmisherzy teraz nie mają plus dwa line of sight. Oraz zniżka kamienia nie dotyczy pierwszego Town Center, czyli to też jest zmiana na Nomad. Japończycy dostają teraz dostęp do Hoardings, Samuraj zmniejsza koszt o dziesięć jedzenia, Kataparuto zmniejsza swój koszt o dwieście drewna i sto złota oraz otrzymują nową technologię na piechotę. Khmer. Zmiany przy Balista Elefancie. Tutaj devowie piszą, że chodzi o to, żeby nie było błędu, w którym dostawały balisty dodatkowe obrażenia od jednostek, które nie mają bonusu przeciwko nim, oraz dodano im klasę pancerza Hussite Wagon, czyli teraz Siege powinien być mocniejszy przeciwko balistom. Korea, elitarny Turtle Ship teraz ma zwiększony zasięg o jeden oraz otrzymują specjalną technologię dla piechoty. Litwa, startowy bonus plus sto pięćdziesiąt jedzenia został zmieniony, żeby teraz na każdy town center dostają sto jedzenia. Malaj, nowy bonus, piechota ma darmowe upgrade'y do defensywy oraz Malaj dostaje też nową technologię dla piechoty.
Malians. Jabeto zwiększa swoje H P o pięć, tak samo w przypadku wersji elitarnej. Bonus, który sprawiał, że złoto trwało trzydzieści procent dłużej, został zmieniony na wieśniaków oddających piętnaście procent złota więcej. Dodatkowe strzały dla specjalnej technologii Tigui oraz zniżka na drewno nie dotyczy pierwszego centrum miasta. Persowie dostają technologię na piechotę oraz pięćdziesiąt dodatkowych surowców w postaci jedzenia oraz drewna zostają dopiero przyznane po stworzeniu pierwszego centrum miasta. Polska. Wieśniacy zaczynają się regenerować dopiero w wieku feudalnym. Portugalia. Organ Gun został zmniejszone jego obrażenia z szesnastu do siedmiu, w przypadku wersji elitarnej z dwudziestu do dziewięciu. Dodatkowe pociski teraz zamiast dwóch obrażeń zadają tyle samo co główny pocisk. Zwiększono ilość pocisków z pięciu do sześciu, a dla wersji elitarnej z pięciu do siedmiu. Zmniejszono celność z pięćdziesięciu procent do zera procent. Teraz ten rozprysk ataku też został zmniejszony z zero przecinek siedemdziesiąt pięć do zera przecinek dwadzieścia pięć i dodano bonus przeciwko piechocie oraz przeciwko budynkom. Ulepszenie na elitarną karawelę zmniejsza swój koszt, zamiast siedemset pięćdziesiąt jedzenia czterysta siedemdziesiąt pięć złota, mamy siedemset jedzenia i pięćset dwadzieścia pięć złota. Oraz Portugalia dostaje nową technologię na piechotę. Saracen. Zelotry koszt zredukowany z pięciuset jedzenia czterysta pięćdziesiąt złota do czterysta jedzenia czterysta złota. Otrzymują nową technologię na piechotę. Sycylians. Zamki są teraz budowane zamiast sto procent szybciej to pięćdziesiąt procent szybciej. Ulepszenia farm teraz zamiast sto procent więcej jedzenia dają sto dwadzieścia pięć procent jedzenia więcej. Hoardings wpływa na donżony. Donżony mogą teraz trenować spearmenów oraz pełnią funkcję baraków, więc nie trzeba budować baraków, żeby zbudować strzelnicę albo stajnię. First Crusade zmniejsza swoją ilość sierżantów na centrum miasta z siedmiu do pięciu oraz koszt samego badania zmienia się z trzystu jedzenia sześćset złota na czterysta jedzenia i trzysta złota. Sierżanci mają zwiększone H P w feudalu o pięć, w kaslu o dziesięć, a elitarny sierżant zmniejsza swój koszt o trzysta jedzenia i sto dwadzieścia pięć złota. Oraz sierżanci budują i naprawiają dwadzieścia pięć procent wolniej w wieku feudalnym. Sycylia ma teraz też dostęp do nowej technologii dla piechoty oraz sto dodatkowego kamienia dopiero się otrzymuje po ukończeniu pierwszego centrum miasta. Slavs. Koszt bojara zmieniony z pięćdziesiąt jedzenia osiemdziesiąt złota na sześćdziesiąt jedzenia siedemdziesiąt złota. Koszt drużyny zmniejszony o trzysta jedzenia. Jest dostępna nowa technologia dla piechoty. Darmowe supplies oznaczają również darmowe gambesons.
Spanish. Inkwizycja dodaje plus jeden zasięgu dla misjonarzy, Conquistador minus jeden Pierce Armor, elitarny Conquistador niezmieniony, nowy bonus plus dwadzieścia złota za każdą opracowaną technologię, jest dostępna nowa technologia piechoty oraz prędkość budowy nie wpływa na startowe T C, czyli to jest właśnie, żeby znerfić Hiszpanię na Nomadzie. Tatars. Czas treningu Keshika zwiększony o jedną sekundę. Turks. Koszt artylerii zwiększony, zamiast czterysta pięćdziesiąt drewna i pięćset złota to sześćset jedzenia i sześćset pięćdziesiąt złota. Teutons. Teutonic Knight teraz kosztuje dziesięć złota mniej oraz Teutoni otrzymują nową technologię na piechotę. Vietnamese. Paper Money zmniejsza swój koszt z sześciuset drewna trzysta pięćdziesiąt złota na pięćset pięćdziesiąt jedzenia i dwieście drewna. To jest ta technologia, która pozwala drwalom generować złoto. Vikings. Chieftains dostaje nowy efekt. Teraz jednostka piechoty, która zabije chłopa, generuje pięć złota, a jednostka piechoty, która zabije monka albo jednostkę handlową, daje dwadzieścia złota. Sam koszt tej technologii został zmniejszony, zamiast siedemset jedzenia i pięćset złota to sześćset jedzenia i czterysta pięćdziesiąt złota. Berserker Gang został zamieniony z Box Veigar, która kosztuje sześćset pięćdziesiąt jedzenia i pięćset złota i powoduje, że łucznicy i longboaty mają plus jeden ataku. Berserk zwiększa swoje leczenie z dwudziestu na czterdzieści H P na minutę. Elitarne longboaty teraz mają zmniejszony bonus przeciwko statkom o jeden oraz przeciwko budynkom też o jeden oraz wikingowie dostają Gambesons. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do następnego. Cześć!